Dzień doberek, mordeczki. Co tam u was słychać? Bo my w terenie dzisiaj. My w terenie dzisiaj idziemy na poszukiwania w parku. Miało niby lać, na razie nie pada i to jest najważniejsze. Życzymy sobie pogody, Marek, prawda?
Oczywiście, jak jest pogoda, wiesz, tam będzie.
Pogody, wszystkim życzymy pogody. Na ubieranie jak zawsze. Marek właśnie się tu, kurde, składa.
Bo nigdy nie wiadomo, jaka pogoda.
A ja już odpaliłem Deuska po wejściu. I co? Parczek, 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 jeszcze raz parczek. Polatamy, pozaglądamy. A ja tu na tej dróżce ledwo go odpaliłem. Już jest pięć centów julianowych. Jest jakiś guziczek nieopisany. A pięć centów mamy z roku siedemdziesiątego czwartego, także pozdrawiamy zacny siedemdziesiąty czwarty. No i co? Oby tylko pogoda wytrzymała te parę godzin, trzy cztery. Pobiegamy, poganiamy, zobaczymy, co się znajdzie w tak ładnych okolicznościach przyrody. Także co? O, właśnie spadło pięć centów, trzeba szukać. Na razicho. No i co, mordeczki, jak się nie cieszyć? Patrzcie, Marek się jeszcze dalej przebiera, ja tylko zszedłem ze ścieżki. Sygnał był kiepski. Bo sygnał był kiepski. Gdzie te monetki zawsze biją ogromnie. Ostatnio oglądałem Zumilka. Zumil też trafił pięć guldeników, także pozdrawiamy, Zumilku. Ty tam chyba miałeś dziewięćdziesiąty rocznik, a ja mam osiemdziesiąty dziewiąty. Także lecim, lecim dalej. No co, kochani, na razie kopiemy śmieci. Wpadło jakieś euro, pięć centów, Markowi chyba jeden cent. Zlazłem do lasu za potrzebą. No i teraz tak, kurde, machnąłem sobie cewką jak zawsze, no bo jak tu nie machniesz, jak już wlazłeś. I z takiej oto dziury lochy dzisiaj będzie guziczkowo chyba, bo to już w sumie trzeci, ale ten jest starszy. O kurczę, jest pełny, jest pełny, ciężki, urwane łóżko. Także kawałek miedzi albo mosiądzu. Jest guziczek i historia, jest. Pozdrawiam serdecznie. Tam gdzieś Marek gonię. No i przy tym starym, pięknym drzewie znowu z dołeczka tu wyskoczyła już krągłość. Mamy holenderską boratynkę w stanie takim, jakim widać, czyli że nic nie widać. Jakby ją domył, to jeszcze by coś tam było. Jest Julianka, jest jeden cencik. Na bank tu jest jeden cencik. No, teraz widać troszeczkę jedyneczkę. O, nawet tak powinno być. I jest rocznik pięćdziesiąty piąty. Pozdrawiamy. Lećmy.
Marek za kimpą, Jotukej i normalnie tu o, z dziureczki. Muszę się pochwalić, Beatrixowe, dwa tysiące piąty rok i mamy tutaj dwa euro. A nie wiem, czy to jest Beatrixowe tak do końca, ale raczej chyba tak. Raczej chyba tak. No, fajna monetka, cieszy. Tak już mamy trójeczkę. Pozdrawiamy. <laughs> No i co? No co mam powiedzieć? No co mam powiedzieć? Dołki trzeba sprawdzać dwa, trzy razy. Dołki trzeba sprawdzać dwa, trzy razy. Nawet jak go zakopiesz, to sprawdź go jeszcze raz. I patrzcie na to. Tu było to jedno. A tam co leży? A tam leży drugie. Jeszcze głębiej i z boku. Jeszcze głębiej i z boku. Chodź no tu do tatusia. I również dwójeczka. Także cztery euro z jednego dołka. A zaraz będziemy sprawdzać dalej. I tutaj jest typowo już Beatrixowe, dwa tysiące szósty rok. Lecim, lecim dalej. Haha, i popatrzcie teraz. Przy takich ładnych okolicznościach, przy kwiatuszkach, znalazłem taki ówczesny dzwoneczek, który się urwał, rdzewieje. Ówczesny, wymalowany, jakieś kwiatuszki czy coś. Kurczę. Normalnie zabieram. Fajny. Nic, gonimy do Marka. Wykopał przy ścieżce monetkę, ale mówi, że ją, mówi, że to rozwalił chyba kopaniem.
Albo żeton. Albo żeton.
Tak jest, żetonik jakiś.
Hmm.
Jakiś żetonik na coś.
A.
Gdzieś resztę musisz mieć. Chyba że on był taki zgryziony, wiesz?
Nie, przed, musiałem go stuknąć.
Wygląda na świeży, no.
No.
No jest, no i co? Graty, nie?
No jest, zawsze coś jest.
Kurczę.
Szkoda, że nie w całości.
Lecim dalej. Tam, Mareczku, znalazłeś, pokazuj.
No ale brudna oczywiście, ale tylko przypinka.
Marek znalazł tutaj, co prawda miedzianą, bo miedzianą, ale zobaczcie, jaka piękna przypineczka. Jeszcze jest miejsce po igle. Kurde. Ciul.
Złoto jeszcze
I chciałaby do dziury. Ale normalnie śliczności. Śliczna.
Parki są nieprzewidywalne.
Pewnie, że nie. A jeszcze wcześniej, jeszcze wcześniej Marek dał mi, bo nie zbiera. Proszę bardzo, takiego pociska wielkiego znalazł. Ja tutaj mam jakiś sygnalik. Spróbujemy go zaraz wydubać na żywo, ale za moment jak założę z powrotem rękawiczki. A na razie co? Śmigamy, nie? Śmigamy dalej.
O, zimno.
Ważne, że nie pada, ważne, że nie pada. Pi.
Ale zimno.
Chciałem powiedzieć, że jest zimno po prostu. Gily z nosa, le-, z nosa lecą. Było dwa stopnie. Jest chłodno fest. Ale dajemy czadu. No to trzymaj.
Pokaż, co tam wylubisz.
Spróbujemy znaleźć to na żywo. Zobaczymy zaraz, co my tu mamy. Czy śmiecia kolejnego?
Nie, widzicie?
Jest monetka.
Jest monetka. Jest pięciocentóweczka, ale ładnie wyszła, w jakiej pięknej patynie.
Co trafiłeś? Który rocznik?
Pozdrawiam, rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, kochanie, także dla Ciebie moneta. <laughs> Na razicho.
Pozdro. Nie będzie chyba, bo kadr jest większy.
Lecę, lecę do Marka, lecę do Marka, bo mala psiorka. Mala psiorka. Mamy tutaj guldena markowego. Pozdrawiamy, rocznik siedemdziesiąty, dwa i jedna druga guldena, tym razem nie srebrny. <laughs> Haha, chciałby nie, ale jest.
Mm, ale już był mniejszy w łapie, nie tak tamten duży.
Nie znam się do końca na tym, ale teraz takie oto znalezisko. Trzeba było zasłonić, żeby zbliżył. Jest to dół łuseczki z tym tak zwanym, jak to słyszałem tutaj, bocznym zapłonem. Ale jak to się fachowo nazywa? Nie mam pojęcia. No ale jedno ze starszych znalezisk tutaj. Teraz, kochani, z dołeczka wyskoczyło coś takiego. Nie wiem czym, żeby to mogło być. Czy to jest jakaś monetka, czy nie. Może jakieś francuskie, bo pisze F L. Nie wiem, ale widać, że to jest moneta cynkowa. Stara cynkowa moneta, bo się rozpada sama. Z drugiej strony chciałaby wyglądać w podobny sposób. Nie wiem, nie mam pojęcia. Jeżeli ktoś wie, co by to było, pomóżcie. Nie wiem, czy to jest jedna czwarta F L, czy co tutaj pisze, bo tak jakby widać ułamek jakiś przed tym. Kurczę, nie mam pojęcia. Tutaj podobnie. No i teraz taka ciekawostka z dołeczka. Taka ciekawostka, a mianowicie coś złożonego, pękniętego. Wsuwało się to jedno w drugie. Ciekawe, co by tu było. Spróbuję do tego podejść chyba w domu. Zobaczyć, co tam jest. Zerknąć do środka. Proszę, proszę, co Marek tutaj wydłubał. Kurka wodna. Ale śliczności. Stary taki piękny samochodzik. Normalnie cudo. Jakaś Honda tutaj, kurczę bele. Marek mówi, że doczytał. Ale ładna. No Marek, gratulacje. Tego fanta gratulacje.
Dzisiejszy sposób.
A teraz zasłużona przerwunia. I dalej w teren później. Zobaczymy, co tu będzie. Na razie pogoda nam dopisuje. Nie pada. Zimno, ale nie pada. A i takie widoczki nas zastały. Przyjechała Gwardia Narodowa Holenderska na kucykach.
No kurczę, jest tego. Jest tego. Jedni jadą tu, drudzy tam. Pięknie. Pogoda dzisiaj jest super. A tu, o, panie, uśmiech.
Idziemy.
Idziemy, walim dalej.
Patrz jak zawleczka, bo tak leży, nie?
Patrzcie. I Marek na żywo.
Myślałem, że zawleczka kolejna, ale patrz.
I Marek na żywo. I jest srebro dzisiejszego wypadu. I chyba będzie srebro dzisiejszego wypadu.
No jest, puncja jest.
Dawaj, oglądamy, tam nie szukaj puńcy, nieważne. Kto chce, kto chce, to wierzy w to, co to jest.
A myślałem, że kolejna zawleczka.
Kto nie chce, to nie wierzy, chłopie. Tam nie ma się co nad tym rozczulać. Jest przepiękny pierścionek. Piękna obrączka, naprawdę. Cudowna obrączka. Ha! Marecki.
Udało się.
<laughs> Gratulacje, panie, gratulacje.
A już myślałem.
Zawołałem Marka, bo ja mam lekkie korki. Lekkie korki. Nie wiem, co to za lapsior, Marek, weź podejmij, zobaczymy, co to. Zobacz ty, bo kurde. Co to jest? Medal jakiś?
Medal jakiś będzie.
Kurde, po. Ale co to jest?
Nie wiem, no jakieś pięćdziesiąt.
Eee, jakiś szajs. A myślałem, że coś kurde fajnego.
Nie znam się.
Że jakiś konkretny lapsior. Hmm, chyba cię niepotrzebnie, wiesz, wyrywałem.
Nie wszystko wydłubane. Ale nigdy nie wiadomo co jest.
Kurczę, no. Myślałem, że coś naprawdę fajnego, a tu jakiś medal na pięćdziesiątkę. <laughs> To jeszcze chwilę, jeszcze chwilę muszę poczekać.
Ale urodzin?
Jeszcze chwilę muszę poczekać i sam se go przyznam. <laughs> Ja pitole normalnie. Ale jajka. Ale jak się pojawiło, to wyglądało bardzo zacnie, nie? Dobra, <laughs> lecimy dalej. Moja morda zadowolona, moja morda zadowolona.
Ale za...
Patrzcie na to. Nadszedłem ten sygnał cewką, ale leży sobie na wierzchu.
I srebrny? pięćdziesiąty piąty?
Co ty gadasz?
Chyba pięćdziesiąty piąty.
pięćdziesiąty piąty srebrny gulden na wierzchu.
W końcu się udało.
<laughs> Ja pitole, mój pierwszy srebrny gulden i jeszcze na wierzchu.
Patrz to.
Ja!
Jeszcze nas leciało.
Ja cię kręcę, palcem przetarłem, patrzcie, zeszło. Jaki śliczny. Mój pierwszy srebrny guldenik, ale... <laughs>
Patrz to, jak się udało.
<laughs> Srebrny Marek i srebrny Rafał teraz.
Po sreberku jest.
Ja pierdzielę, no marzenie, no po to się za nimi lata, ale żeby go na wierzchu znaleźć. Ale żeby go na wierzchu znaleźć, normalnie mistrzostwo świata. <laughs> Marecki, Marecki, jest, jest i jest.
Tak musi być. Wiem. Ale dojrzałem pięćdziesiąt pięć.
I w tak pięknych okolicznościach przyrody zasłużona druga pauza. Srebrny Marek, srebrny Rafał. Drugie piwerko. Pogoda, klasa. Przepiękna. Panie pilocie, dziura w samolocie. Jemy. Pomału w stronę autka lecimy. Może jeszcze coś wpadnie. Przyszliśmy opróżnić nasze, kurde, te sakwy. Z tych najlepszych prezentów oczywiście to, co z pauzy, to z pauzy. Trzeba wszystko, ale znalezisk różnego rodzaju jest ogrom. Pauza. Ale naprawdę patrzcie na to. Patrzcie na to, co tam się dzieje, nie? Co tam się dzieje. Są długopisy, są puszki. Kurde, no teraz jedną ręką to ja se mogę, wiecie. Ale o, są obroże, są dzwonki. Kurde. I to jest holenderska zmora. To jest holenderska zmora. Wszędzie jest pełno kapsli. Tu w parkach jest pełno zawleczek z orzeszków. I to przepięknie bije. A jest największą zmorą parków. Ten, kto kopie tutaj, to wie. Ale tak jak mówię, w przepięknych okolicznościach po-, pogody i przyrody stoją sprzęty, czekają. Opróżnimy. Są również smycze. Normalnie jest numer telefonu. I pies miał na imię Jerry. Horse Jerry. Where is Jerry? O, i opróżniamy i jedziemy dalej. Jest Marecki. I ja tutaj teraz takie małe cudo. Kurczę, tak jak teraz to wygląda zacnie, nie? Ale na pewno nie będzie. No, zwykłe badziewne, aluminiowe, ale i tak bardzo cieszy. I tak bardzo cieszy, kurczę, bo serduszko w takim miejscu, weszliśmy w takie miejsce, co tylko same zawleczkę, a jednak tym serduszkiem być może dzisiaj zakończymy wypad.
A póki się nie podejmie fanta z dołka, to nigdy nie wiadomo.
No pogoda, luksus dzisiaj.
No, a ja ogarnę
Jak tu się gania.
A jednak po serduszku jeszcze nie koniec. Jeszcze nie koniec, jeszcze są emocje. Jeszcze mi coś wypada tutaj z dołeczka. Zaraz zobaczymy razem, co to jest. Z tej oto dziury. Tu jest, częściowo się już tu odbiło. A tu jest. Tu jest w grudzie. Ale czym by to chciało być, nie wiem. Rozpakujemy razem. No kurczę bele. Powiem wam. Takie rzeczy zawsze podnoszą ciśnienie. Ale niestety, niestety, może to kiedyś był jakiś psi numerek, ale nic więcej poza tym. Niestety nic nie widać, nawet nie wybity. Kurczę bele. Ależ podniósł emocje. No i co, kończymy dzisiejsze wykopki. Robimy podsumowanko. Fanty Marka. Są monetki. Są monetki, są różnego rodzaju inne pierdółki, są e, żetoniki. Jest ptasia obrączka, kurczę bele, trafiła się z dwa tysiące dwudziestego roku bodajże. Jest ta piękna przypinka, którą widzieliście. Są guziczki, są numerki od psa. Jest śliczne dwa i jedna druga guldena. Te monety zawsze cieszą, ponieważ są bardzo ładne. No i fantem dnia Marka jest przepiękna obrączka srebrna. No, wygląda bardzo, bardzo zacnie. To moje fanty. Tutaj jest ten janczarek współczesny. E, tutaj ta blaszka, która podniosła ciśnienie bez żadnych wybić, bez niczego. Są klucze, jest jakaś psa, psia blaszka jeszcze. Tu jest ta niespodzianka, o której mówię. Jak to doczyszczę, to w domu spróbuję to rozebrać, zobaczyć, co jest w środku. No monetowo to nawet mi posypało. Jest około czternaście euro, plus jeszcze innych tych monetek pełno. Są jakieś guziorki. Ta moneta, tak jak mówiłem, nie wiemy czym jest, ale wygląda jak kurde amerykańska moneta. Tylko dlaczego amerykańska moneta by była z yy, takiego cynku, nie?
Ze strony Olu. Ale jedna czwarta F L.
No, jedna czwarta F L czegoś, no. Jest ten medal upamiętniający jakąś pięćdziesiątą rocznicę, widzicie, tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty, a altem tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. Coś tam, kurczę bele. No i fantem dnia moim dzisiejszym na oko, prawie że, bo jednak cewka go wyczuła, ale na wierzchu leżący srebrny gulden, no mistrzostwo świata, mistrzostwo świata, tak byśmy chcieli zbierać. Marek ma dwie piłeczki, ja jedną. Tu jeszcze jest kolcok od Marka, tu jest łuseczka jeszcze. Serduszko, zapomniałbym o serduszku. A my co? Zadowoleni, uśmiechnięci, do domu.
Do domu, do pracy trzeba.
Marek na nockę, do roboty. Ja chwilę odpocznę. I co?
I będzie dobrze. O, tu nas lepiej widać, Marecki. Pozdrawiamy wszystkich. Do następnego.
Pozdro.